To jest miejsce, gdzie spoczywa około dwieście czterdzieści ofiar z dnia dziewiątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Spotkaliśmy się w jednym celu, żeby upamiętnić te ofiary, ale nie tylko te ofiary, żeby upamiętnić całą żydowską społeczność Mielca, ponad pięciotysięczną, która tego dnia dziewiątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku została wypędzona ze swoich domów nad ranem i, i większość z nich, właściwie prawie wszyscy zostali zgładzeni, bo niewielka liczba, y, osób powróciła do Mielca, to wiemy, powróciła, a potem też dość szybko znaczna część tych osób wyjechała. siedemdziesiąt osiem lat temu o tej porze w Mielcu zrobiło się już pusto. Proszę sobie to wyobrazić, że wychodzicie do miasta i tego miasta, połowy tego miasta nie ma. Ciężko, y, jakoś to w myślach poukładać.
Pani Izo, spotykamy się tutaj w takim miejscu trochę mało znanym w Mielcu, ogrodzonym, zarośniętym na obrzeżach miasta, na rogu ulicy Wspólnej i Świerkowej. Za nami są pomniki, które symbolizują ważne wydarzenie dla naszego miasta.
Dokładnie. Jesteśmy, tak jak pani wspomniała, na rogu Wspólnej i Świerkowej i to jest miejsce, gdzie jest pochowane dwieście czterdzieści ofiar, około dwieście czterdzieści ofiar dnia dziewiątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. O czym zapewne niewielu mieszkańców miasta wie, ale tego dnia, e, okupant rozpoczął w Generalnej Guberni akcję Reinhardt. Rozpoczął właśnie od Mielca. E, dość nietypowo, dlatego że nie było tu getta, nie, nie zdążyli Niemcy założyć getta. Postanowili, e, obywateli miasta, społeczność żydowską wysłać od razu do gett na terenie Lubelszczyzny, Zamojszczyzny, no a potem niestety do obozów zagłady. I tego dziewiątego marca, e, ulicą Sienkiewicza przeszedł marsz ponad pięciotysięczny na lotnisko w Chorzelowie. Część osób po drodze, tych słabszych, tych, które próbowały uciekać, nielicznym się udało, została rozstrzelana, zgładzona i one są właśnie tutaj pochowane.
No a reszta trafiła do hangarów w Chorzelowie, gdzie była przez kilka dni przetrzymywana w katastrofalnych warunkach. Było zimno, nie dostawali jedzenia i potem wysłana transportami już do tych get, o których mówiłam. Niewielu mieszkańców wróciło do Mielca, to około chyba stu czterdziestu ośmiu osób po wojnie, o ile dobrze pamiętam, było. Potem stopniowo się wykruszali na, na skutek różnych ekscesów antysemickich niestety i po pogromie kieleckim to, to jak wiemy dużo Żydów wyjechało z Polski. No i po prostu w Mielcu tego dnia zrobiło się bardzo pusto.
Zapanowała cisza. E, a dlaczego teraz dopiero?
Dlaczego teraz? <laughs> Dlaczego teraz? Ja, ja w Mielcu nie mieszkam już wiele lat. Nie wiem dlaczego. <laughs> Dopiero teraz, dlaczego nikt wcześniej o tym nie pomyślał, chociaż są tutaj osoby, które co, coś w kwestii pamięci próbowały robić. Tak jak wspominałam, pan Stanisław Wanatowicz, muzealnicy, Stowarzyszenie Jarte, realizując projekt Szalom Mielec. Także kilka osób takich było, natomiast nikt nie pomyślał, że może ten szczególny dzień trzeba by było jakoś upamiętnić. Ja, tak jak mówię, mieszkam w Tarnowie. Tarnów ma, jeśli chodzi o upamiętnianie Żydów, gdzie też ta społeczność żydowska była dominują-, dominująca może nie, ale powiedzmy około połowy, ma duże tradycje, bo tam od kilkudziesięciu już lat odbywa się Galicjaner Sztet, Dni Pamięci Żydów Galicyjskich, więc ja mam troszeczkę inne spojrzenie może na ten temat. Trochę, trochę widzę więcej, o tak bym powiedziała, z tego dystansu. Natomiast ja też y, muszę z przykrością powiedzieć, że o tym, że taka sytuacja tutaj miała miejsce, że tylu Żydów tutaj mieszkało, dowiedziałam się jakieś trzy lata temu po przeczytaniu książki pana Andrzeja Krępy Zagłada Żydów Mieleckich. Nikt mi o tym nie mówił. Nie mówiono o tym w szkole, nie mówili o tym rodzice. E, więc byłam w głębokim szoku, że jestem w takiej niewiedzy, że jest ta niepamięć i stąd ta bardzo duża potrzeba, żeby coś robić po prostu w tym temacie. I cieszę się bardzo, że znaleźli się mieszkańcy, którzy zechcieli i myślę, że z roku na rok będzie nas coraz więcej. Taką mam nadzieję.
Bo z tego co wiem, to udało się zebrać grupę osób, która nie tylko pamięta o tym, co było wczoraj, ale też co będzie jutro. Wiem, że macie plany. E, Może krótko o nich.
Dokładnie tak. Mamy plany posprzątania tych miejsc, tego miejsca tutaj. To nie jest cmentarz w rozumieniu y, przepisów, bo, bo tu nigdy nie było cmentarza. To jest, nie wiem jak, jak nazwać to miejsce, no to jest miejsce spoczynku tych osób, ale mamy też cmentarz na Traugutta, gdzie na pewno też spoczywają ofiary. To jest cmentarz żydowski założony w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, ogromnie zaniedbany w tej chwili. No i trzeba je posprzątać, po prostu <laughs> trzeba zakasać rękawy i, i posprzątać i to zrobimy, tylko staram się w tej chwili o zgody odpowiednich organów Urzędu Miasta, Komisji Rabinicznej, bo taka zgoda musi być i będziemy działać na wiosnę.
Kto jest administratorem tego terenu Traugutta?
Dziękujemy bardzo. Dziękuję.
Tutaj miasto na razie.
Dobrze.
No właśnie chcemy to usłyszeć.
To jest właścicielem terenu.
Tak, na, y, właścicielem terenu na, na ulicy Traugutta i tego miejsca również jest y, gmina miejska Mielec. Z tego co wiem, to jeśli chodzi o cmentarz na Traugutta, to tam się toczy postępowanie regulacyjne ze Związkiem Gmin Żydowskich, ale nie zostało jeszcze zakończone, więc cały czas właścicielem jest miasto. Tak, tak.